Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony ja Shotter, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Bionic Commando.
Just as we feared. Spencer, change of plans.
Ym, naszym celem tutaj teraz będzie wydostanie się z tej szczeliny, tak.
Proceed immediately to the Federal Archives building for a retrieval operation.
Jesteśmy <laughs> właśnie po starciu z naszym ulubionym burakiem, yy, który nas bardzo wkurzył.
We're operating under the assumption Terra's Gold is a covert government R and D project that was housed in Ascension City.
Dobra, teraz sobie skoczymy fajnie. Zrobimy parkura tylko, okej.
Project Vulture. That was dismantled during the Purge.
Okay. Dobra.
Project Vulture was merely put on ice, Joe.
To jest moja, <laughs> tak jakby to nazwać, najmniej...
But that knowledge is way above your pay grade.
No, tutaj najmniej dbam o jakość, bo no, ścięło boki.
This is what you're after. The item is of the utmost importance to national security.
Mogę dać tysiąc osiemset p, ale nie daję, bo mi się nie chce.
This supersedes all other objectives.
Chociaż nie, nie mogę, sorry. Ja bym bardzo chętnie, bardzo chętnie dał wam najwyższą jakość oraz odcięcie tych boków jebanych, które mnie bardzo wkurzyły, bo naprawdę, żeby ścięło boki na YouTubie w tej grze, to jest dziwne.
That means it's more important. You should be able to reach the park area through these tunnels. Get a move on.
Żadnej mi nie ścina oprócz tej. Może jeszcze w innych czasem tam. Ale teraz to naprawiam nawet. Mm, postaram się to naprawić Sony Vegas Pro może. Coś pomoże. Dobra, na razie wezmę sobie nasz ulubiony pistolet. Będziemy pistolować. E, znaczy się bez komentarza. Dobra. Oj, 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 tu jest woda.
Uh-oh.
O nie, to by... Fuck, tu jest biomech. Tu jest ten wielki biomek. Kurde, taki szybki to jest.
Spencer, you better watch out.
O, patrzcie.
We're reading something coming for you full speed.
O.
Just get out of there.
To jest... O, fucking. To już po nas. Już żyjemy. O, matko. Oh my god. To będzie najgorsze. Co mogło być? Co mogło nas spotkać w tej serii, to będzie ten biomek oto. Dobra, chyba że zmienił broń. Byłem dzisiaj w Media Expert i miałem skupić Max Payne. No, no! Sam się zabiłem, co za żal. Ach,
Spencer, you better watch out. We're reading something coming for you full speed.
Lepiej uważaj.
Just get out of there.
Musimy się wynosić, a nie... Ja go pokonam, ja jestem zbyt... Ambicje mam duże. Ja go muszę pokonać, bo to jest mój największy przeciwnik życiowy. Tak, Białek. Gdzie on jest teraz? Takie pytanie. Dobra. Gdzie on jest? A tam jest. Idzie do mnie chyba. Muszę uważać na niego. Tu jest pełno bossów w tej grze, naprawdę. Co nie odcinek, to jest boss, tak naprawdę. To jest biomech taki zły bardzo, nie lubię tego biomecha. To jest mój, mój najmniej ulubiony biomech. Ale... Hmm.
Jakby go tu pokonać? Jeszcze tak dokładnie. Masz. Biomech. Hmm. Nienawidzę biomechów w tej grze, to jest najgorsze co... Ojej. Będziesz mnie bił, bo trzeba taktyką. Bo on jest niemądry w ogóle. Nic nie wie. Dokładnie. Maszyna nie zastąpi człowieka. Aha, i co, i co? Trollu? Fuck! Fuck! Wow, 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 wow. Teraz będzie strzelał, to się założę. Ale nieważne. Pokonam ciebie, myślisz. Ha, ha, ha. Haha. O nie, to był zły pomysł. To był zły pomysł. Wczepiać się w niego. Trzeba mu w tyłek się wczepić. Wow. O nie, o nie, odnowić się życie spokojnie. Dobra. Muszę go zabić. Mam taki cel w życiu, wiecie? To jest mój cel. Oj, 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 oj. Życiowe. Zabić biomecha z Bionic Commando. Lol. Wow, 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 wow. Ja się tylko tutaj na górze w tym poziomie no, czuję bezpieczny. No bo tak jest. Ja tu muszę uważać. Dobra, pójdę sobie tutaj na skałę. Tu jestem bezpieczny. Wezmę, wyposażę się w kochaną broń naszą, która już nam nieraz w tej grze pomogła. To jest tak, granat nasz ulubiony. Dobra, teraz... Fu! Co to było? Gdzie to było rzucone w ogóle, weźcie? No, ma pół życia. Teraz jak to zlamię tą akcję, to ja nie wiem, co sobie zrobię. Fuck, muszę uważać. Teraz to... Hm. Dobra, ma pół życia. Teraz ma... Wykończyłem go, jest! O, oh, fuck, dobra. Podrzućmy im sobie nawyk, chodzę, patrzcie.
Nothing like a good fight to get that adrenaline pumping, huh, Spencer? I did some crazy maneuvers back in my day.
Czemu to się nie odblokowało? Jeszcze jeden. O, mam pasek adrenaliny, tak. To teraz, o właśnie, umiejętność atak obrotowy. To jest bardzo fajna obrót, patrzcie. To jest właśnie adrenalina nasza i teraz shoot. Now. Boom. To jest super, naprawdę. Dobra.
O, odblokowało nam się to coś. Nie wiem, dziwne było to dialogowe, że ten... Że powiedziano nam, że, że mamy się wynosić, a tak naprawdę musieliśmy z nim walczyć, to było dziwne. Ja już wam tłumaczę, o co chodzi w tym adrenalina. Adrenalina to jest to czerwone na dole, jeśli to widzicie. I za pomocą Y plus B na padzie e, możemy zrobić takie coś, że obkręcić tak się jakby e, naszą adrenaliną i to zabija wszystkich. Ja to sobie zostawię na biomechy i te inne... O nie, tu są te. Tu są ci mocniejsi panowie, patrzcie, tamci. To już są y, ciężka piechota to jest, która ma karabin maszynowy, na którą trzeba uważać i ja to zrobię. Dobra. Aj, aj, aj. Ja się tutaj rozhuśtam. Aj, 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 aj. Nie, nie rozhuśtam się lepiej, dobra. Ja bym uważał. Dobra. Dobra, uważam. Aha. Spoko. O nie, skończyła mi się amunicja, ale na niego to tam się mało co wykorzysta. Dobra, off, dobra. Ty trollu. Patrzcie, jak to można fajnie zrobić. I lecisz, stary. Ty też zaraz lecisz. O, można nim sobie tak fajnie się bawić trochę tym można. O. Przepraszam, dobra. Już pogódźmy się. Też było łagodniejsze o wiele. Dobra. Ach, mój sensor od myszki wariuje. Teraz gram tą złą myszką na kabel. Powinienem grać moim Pro Gamer Razer. Boom. Bezcenne. Dobra. Nie wiem, czemu wykorzystałem na niego granata, ale nieważne. Taki jestem już. Tu promują napis Pepsi, nie wiem czemu. Mają jakąś umowę czy coś, ale ja nic do tego nie mam. Niech zarabiają, bo mają fajną gierkę stworzyli. O, teraz będzie mówił taki jakiś koleś przez teraz całą grę. To będzie trochę uciążliwe dla nas.
Troll. Oni mają fajne bronie bardzo. Też bym chciał takie mieć, ale my tu za dużego arsenału nie możemy mieć. To jest też wada tej gry bardzo duża. Nie. O, mamy tam super amunicję do naszej ulubionej bazuki, która nie umiałem się jak obsługiwać na początku. Nie wiedziałem, jak się nią obsługiwać tak naprawdę. Teraz jest naszą ulubioną bronią. Dobra, okej. Muszę uważać na niego. Podejdę go. Tak. Fuck, no troll! Co to było? Dobra, nieważne. Ty mnie nie, ty mnie nie zdenerwowałeś, ten mnie zdenerwował. Więc wyleci w pole minowe. Tak. O, wyleciał sobie tam na koniec innego kraju. On sobie tam się spakował na wakacje i sobie jedzie na wakacje na pole minowe, tak. Zawsze o tym marzył. Wow.